Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w naszym gospodarstwie. Po, po trzeci rok z rzędu mamy przyjemność gościć Państwa na naszych kiermaszach organizowanych w gospodarstwie agroedukacyjnym w Glinie, finansowanych ze środków Programu Integracji Społecznej pod honorowym patronatem pana wójta gminy Małkinia Górna Marka Tubaczewskiego. Biżuteria pana, pani Aleksandry i pana Ireneusza Sęczyków, którzy odwiedzają nasze kiermasze od samego początku, na wszystkich kolejnych. Pani Ewa w zeszłym roku też zresztą u nas była. I znów następnie tutaj już to, co najbardziej nas cieszy, to przedstawicielka naszej gminy, pani Ewertowska z Małkini, pani Janina Ewertowska, z przepięknymi tutaj wyrobionymi na szydełku, na szydełku serwetkami, obrusami, różne wspaniałości. Proszę obejrzeć. Gościmy również tym razem po raz pierwszy na naszym kiermaszu panią Małgorzatę Pepłowską z Ruchna, która przedstawia tutaj wspaniałe również kwiaty i tkaniny. Zaprasza, zapraszamy, zwłaszcza zachęcam Państwa do podziwiania tych tkanin, bo takich prac jeszcze na naszych kiermaszach nie było. I, i kawałeczek dalej pani,
Półka pół motyla i tak.
pani Małgorzata i pan Grzegorz Krukowie z Józefowa.
Nie, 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 ja tylko siostrze tutaj pomagam.
Wspaniałe prace robione różnymi technikami, to się nazywa deku.
Dekupaż. Bardzo, mogę powiedzieć, to jest bardzo stara technika, wywodzi się z dwunastego wieku i pochodzi z Chin.
Tak. No, no proszę, znowu chińszczyzna, ale taka chińszczyzna wspaniała, taką, którą tutaj warto zobaczyć, ale tu nie tylko można coś zobaczyć i kupić, ale również dzieci od razu uczą się te, te, tej techniki, robią wspaniałe serwetki, tutaj serduszka widzę, także zapraszamy i dorosłych, i dzieci do tego stoiska. Pani Anna Kwapiszewska, którą znów mamy przyjemność gościć, tak jak w ubiegłym roku, z przepięknymi wyrobami ceramicznymi. Zapraszamy Państwa tutaj serdecznie, proszę, proszę to wszystko podziwiać i myślę, że warto również kupować, bo rzeczy są naprawdę piękne. I też nasza pani Wiesia Górska, przepraszam tak Wiesia, ale to pani już u nas tyle razy, że ja się czuję naprawdę zaprzyjaźniony i pozwalam sobie na taką poufałość. Również pracowita i kobieta. Jak ja widzę, jak żmudne są te rzeczy w wykonaniu, to w ogóle na sam widok już się pocę, nie wyobrażam sobie, ale to jest hobby i hobbyści nie, nie czują trudu, tylko robią te rzeczy. I również pani Joanna Madej ze swoimi przepięknymi pracami i... A pani Kasia tak schowała tą wizytówkę.
Tu, no nie, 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 tu proszę, proszę mi to pokazać i pani Katarzyna Modzelewska ze swoimi wspaniałymi pracami, no chyba co, to, to przyszła, żeby pokazać chyba, prawda?
Bo pan, pan zapomniał nazwiska.
Zaraz tak, zaraz tak wszystkim.
Tak. No, no nie, no tak, tak. Dobrze, proszę bardzo, piękne, barwne stoisko, jakieś fantazyjne tutaj bombki z piórkami, jak ptaszki z bajki, także warto na to wszystko naprawdę popatrzeć. No i nasza pani Ania, trzeci rok rzędu ze swoimi pięknymi pracami. Oprócz tego, że pani Ania przedstawia tu wspaniałe prace, to również można u niej zamówić portret. My otrzymaliśmy od pani Ani w prezencie kiedyś taki portret, wisi w sypialni nad naszym łóżkiem i jest tam naprawdę sympatycznie, bo to, co pani Ania maluje, jest pełne ciepła. Także to polecam naprawdę, bo to rozjaśni każdy dom. Nasze młode pokolenie z gliny to jest właśnie przyszłość naszego, naszej, naszej miejscowości. Tu z, z własnym zbiorem jagód z naszych przepięknych lasów. Natalka Sadowska i Mateusz Gąsiewski. Proszę Państwa, kto nie ma możliwości czy fizycznych, czy innych, żeby samemu sobie zebrać jagody, są, są gotowe jagódki, zapraszamy w słoiczkach, można je kupić na, na miejscu, na wynos, bardzo proszę. Proszę Państwa, po raz pierwszy na, na naszym kiermaszu pan Andrzej Kłosek i pani, proszę nie chować wizytówek, i pani Mariola Stańko z Celestynowa, aż Państwo do nas przyjechali. Wspaniałe wyroby ceramiczne, możliwość popatrzenia, jak to wszystko powstaje i kupna takich rzeczy, które są najbardziej tradycyjne, związane z naszą wsią, z obrzędowością, zwyczajami polskimi. Także bardzo, bardzo zachęcam do tego, bo coś takiego postawione w domu to tak jakoś nadaje mu zupełnie innego ciepła i charakteru. No i tutaj, proszę Państwa, miód, a nie tylko miód, bo również możemy zobaczyć od razu pszczoły, jak które ten miód robią. To jest coś wspaniałego. Pan Piotr i Janusz Wojkiewiczowie z Kańkowa, a więc również nasza gmina, przyjechali ze wspaniałymi wyrobami z, z wosku pszczelego, z miodu, z, tu jest z propolisem, z jakimiś tymi karmelkami z naturalnym miodem. Orzechy w miodzie, no to to już musi być w ogóle sama rozpusta. Także, proszę Państwa, olbrzymi wybór przepysznych rzeczy. Ja sam zresztą, a również z wosku zrobione różnego rodzaju świeczki. Ja sam korzystam zresztą z produktów pana Wojkiewicza i bardzo sobie je chwalę. No i znów glina, pani Maria Krzak ze swoimi wspaniałymi wyrobami szydełkowymi. A to, przepraszam, jak to się nazywa? Co to?
Dywaniki, to też na szydełku robione. Proszę, proszę Państwa, przepiękne dywaniki, na przykład przy łóżku dziecka taki dywanik, od razu dziecko miałoby piękniejsze sny. I chyba dotarliśmy do ekologów, jeśli się nie mylę.
Tak?
Tak, bardzo proszę, no to Państwo u nas pierwszy raz, więc oddaję mikrofon.
Witam serdecznie, nazywam się Kuźma Marianna. Mieszkam w Grodzisku, gmina Sabnie, to jest niedaleko Sokołowa Podlaskiego. Gościmy tutaj pierwszy raz u Państwa Kolanowskich. Co my tutaj oferujemy? No może na pierwszy rzut będzie ser biały, który dostał laur marszałka w roku dwa tysiące ósmym. Z tego sera robiony jest sernik, który został nagrodzony najlepszy produkt roku dwa tysiące ósmym przez ministra rolnictwa. Mam również masło, nawiązując do rozpoczęcia imprezy, robione właśnie w maselnicy. Również ser żółty, który robi się z białego sera. Oferuję też ciasteczka na maśle, ciasteczka francuskie na maśle, też oczywiście krowim, nie kozim, i pierniczki własnoręcznie malowane, lukrowane i również bardzo zdrowy miód z mniszka lekarskiego. I jeszcze oczywiście zapraszam na truskawki. Teraz oddaję głos koleżance.
Witam wszystkich serdecznie. Nasze, moje gospodarstwo też znajduje się w gminie Sabnie. Wszystkie produkty, które dzisiaj przywieźliśmy, są z surowców certyfikowanych. Są to ciastka z mąki orkiszowej, sękacz z mąki orkiszowej. Jest również kiełbaska zarejestrowana jako produkt tradycyjny Mazowsza. Jest to kiełbaska wielokrotnie nagradzana, Krajowa Nagroda Perła, Kulinarne Dziedzictwo. Zapraszamy do degustacji. Mamy również mąkę z własnego gospodarstwa, otręby orkiszowe, mąkę białą orkiszową, razową orkiszową. Zapraszamy do degustacji i do zakupu naszych produktów. Dziękuję.